Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj rozpoczniemy sobie nasz poranny krąg. Zapalimy świeczkę. Zapalimy świeczkę. Świeczka jest ciepła. Świeczka jest ciepła. Trzeba uważać, żeby się nie oparzyć. Dopóki świeczka będzie się świecić, to nasze zajęcia będą trwały. Rozpoczniemy sobie od przywitania. Podejdę do każdego z Was i zaśpiewam piosenkę. Naszą piosenkę. Kiedy będę śpiewać, będę Wam masować rączki kremem. Krem pachnie cytryną. Podeszłabym teraz do pierwszego dziecka, wzięła na dłonie odrobinę kremu i masując mu ręce, zaczęła śpiewać. Witaj Kasiu, witaj Kasiu, jak się masz, jak się masz, wszyscy cię witamy, wszyscy pozdrawiamy, bądź wśród nas, bądź wśród nas. Kiedy przywitałabym wszystkie dzieci, podeszłabym z powrotem do swojego miejsca, pokazała cytrynę. Zobaczcie, to jest cytryna. Ma żółty kolor, jak wiosenne słońce i pachnie podobnie jak nasz krem. Podeszłabym do każdego dziecka, dała do powąchania cytrynę, następnie wróciła na swoje miejsce, rozkroiła cytrynę albo wzięła już rozkrojone kawałki i każdemu dziecku dała do spróbowania kawałeczek cytryny, mówiąc: cytryna jest żółta, pachnie podobnie jak nasz krem, trochę ostro, trochę kwaśno i ma smak, jest kwaśna. Cytryna jest kwaśna. Nie każdy lubi smak kwaśny. Następny punkt. Podeszłabym do dzieci z miseczką zawierającą ziemię, mówiąc: jest wiosna, Wiosną rosną kwiaty. Żeby kwiaty mogły rosnąć, potrzebna jest ziemia. Teraz, Krzysiu, podotykaj sobie ziemi. Zobacz, ona jest sypka, ma brązowy kolor, jest sypka i pachnie trochę ostro. Ziemia służy do tego, żeby wyrastały z niej roślinki. Właśnie.
W teorii zawsze możesz podzielić na testy i
Przypomnijmy sobie, dzisiaj podczas naszych zajęć poznaliśmy smak cytryny, jej zapach i kolor żółty oraz poznaliśmy też zapach i dotyk ziemi, jej kolor. Ziemia jest brązowa i sypka. Pachnie trochę kwaśno, intensywnie.